Witam Was bardzo serdecznie w marcowym omówieniu mangowych nowości z Polski, jak i świata. Zapraszam do oglądania. Waneko zapowiedziało Vigilante, My Hero Academia Illegals. Dziewiętnastoletni Himawari zawsze marzył o zostaniu bohaterem, jednak jego dar był za słaby, dlatego poświęca swój wolny czas, wykonując dobre uczynki w sąsiedztwie. Nic wielkiego, od sprzątanie śmieci bądź pomoc zagubionym maluchom. Himawari jednak nie narzeka i jest zadowolony ze swojego życia, do czasu aż jego spokój zostaje zniszczony, gdy jego drogi skrzyżowały się z Knuckle Dusterem, nielegalnym bohaterem. Od tej pory chłopak znajduje się w samym środku superbohaterskiego życia. Waneko zapowiedziało także dodatki do kończącej się już serii Gdy zapłaczą cykady. Niestety to już wszystkie nowości ogłoszone w marcu. Większość tytułów została już przedstawiona przez wydawnictwa w lutym, tym samym szykując się na nadchodzący Pyrkon. Jednak żeby nie zostawić was jedynie z dwoma tytułami, zaprezentuję wam wszystkie opublikowane w marcu obwoluty i dodatki do mang. To już wszystko z mangowych nowości. Jeżeli chcielibyście dowiedzieć się o newsach szybciej, albo chociażby czy warto kupować jakiś tytuł, to zachęcam do zajrzenia na mojego page'a, link zostawiam w opisie. Z mojej strony to wszystko, do zobaczenia, cześć!